Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front. Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front. Znasz to jak każdy z nas. Stres wyżera mózg niczym kwas. Ze spalonych myśli wyrasta las. Na każdego przychodzi czas. Błądzimy we mgle niczym dzieci. Wyjdźmy losowi naprzeciw. Myśliciele i poeci mówią o tym od stuleci. Stawiać za krokiem krok. Czasem ciężko odróżnić, czy światło, czy mrok. Dzielą się willa i blok, a w ranach krew taka sama, przeszywa ich szok. Szukamy wyjścia z opresji, poddajemy się depresji. Co drugi chce bóle przepić, ja płynę wciąż w górę rzeki. Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front. Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front. Leżeć na plecach, wpatrywać się w błękit, być wciąż na szczycie i nie poznać głębi. Nie bać się i pokonywać swe lęki. Zwolnić na trochę i przestać tak pędzić. Chociaż mamy to w planach, lądujemy na kolanach, nie przy raju bramach. Zmiana nieoczekiwana, niektórzy chodzą po ścianach w swych poszukiwaniach. Szukamy wciąż wyjścia z cienia, lecz często starasz się, starasz i nic to nie zmienia. Wizje i sny i marzenia, realne życie raczej różni się w doświadczeniach. Kredyty, praca, no i leki, cel zdaje się niedaleki. Wciąż płyną pod nami ścieki, ja płynę wciąż w górę rzeki. Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front. Płynę w górę rzeki, tam zostawiłem dom. Płynę w górę rzeki, poddaję się snom. Jak potrzeba to dzwoń, zawsze odpowiem. Pochłania mnie ogień, wyruszam na front.